Za oknem jesień, pięknie to wygląda, ale ja i tak nie lubię jesieni. A wy lubicie jesień? Wczoraj maczyłam fasolę, wypłukałam ją dzisiaj porządnie i w nowej wodzie nastawiłam, bo wtedy nie ma rewolucji, pamiętajcie, takich żołądkowych. Gotowałam 2 godziny, bo ja lubię taką miękką. Do tego kiełbaski, kilogram fasoli, pół kilograma kiełbaski, taki stosunek nam odpowiada. Lubimy tak, nie lubimy za dużo kiełbaski. I przecier do tego cały. Wypłukałam kartonik, nie martwcie się. No wiadomo, przyprawy, jedna cebula tam była taka duża. Bobisiu, nie szczekaj, jak nagrywam. <laughs> Musiałam go upomnieć. Tak na ostro zrobiłam. I powiem Wam, że pojechałam po tą kawę, ale mówię, kupię jedną, bo ona jest do końca listopada, bo wczoraj tak zobaczyłam na etykiecie. I ja patrzę w domu, a ona jest jeszcze 2 lata, więc jutro chyba jeszcze jedną pojadę kupić, bo jest dobra. Także, ach, tu z przykrością Wam powiem, że wyrzuciłam te wszystkie słoiki z jabłkami, bo się popsuły. Moja wina, bo nie robiłam pasteryzacji. Zamiast do lodówki schować, to już trzymałam w półce. Te właśnie jabłka, co tu są, widzicie, były w lodówce, się nie popsuły, a tamte w szafce się wszystkie popsuły. No ale nic, no już nie będę płakać. Szkoda mi trochę, tyle roboty przy nich miałam. Ale trzeba odżałować, gorsze są nieszczęścia na ziemi. Tutaj zrobiłam taką żelatynę z tego ciasta, co kiedyś wam mówiłam, że mam darmowe, i dołożę do tych jabłek i zrobię ciasto z tych jabłek. A trochę sobie też wzięłam na kolację z banankiem, z orzeszkami, z ziarnem. No i te śledzie musiałam zjeść, bo mąż powiedział, że są wstrętne, nie smakują mu, tak że zjadłam wszystkie. No i zabawiłam się w jesieniarę. Pozazdrościłam influencerom, że takie mają ozdoby jesienne i poszłam do garderoby i zobaczcie, jaką ładną poduszkę wygrzebałam z czeluści. Także zaliczyłam jesienne ozdoby. I ten biszkopt przekroiłam na pół, położyłam te jabłka z tą żelatyną taką, a resztę ciasta będę jutro wymyślać i robić.